Nawet po 40 latach od premiery Egzorcysta pozostaje filmem niezwykłym. Obrazem stawiającym pytanie o wiarę i siłę w przezwyciężaniu zła. Kolejne lata przyniosły Heretyka, Trójkę i Początek, raczej skazane na porażkę, nie jako osobnych dzieł, ale kontynuacji mistrzowskiego obrazu. W 2016 roku podjęta została kolejna próba, będąca tym razem produkcją telewizyjną. Liczący dwa sezony serial Egzorcysta powstał dla telewizji Fox. Akcja skupia się wokół czteroosobowej rodziny Rensów. Angela Rens to twarda i religijna kobieta. Matka i żona, stanowi głowę rodziny, a przynajmniej taką rolę pełni od czasu choroby męża Henry'ego. Para wychowuje dwie nastoletnie córki. Utalentowaną baletnicę Kate, która po wypadku samochodowym wycofuje się z życia, oraz młodszą Casey. Instynktownie wyczuwająca niebezpieczeństwo Angela zwraca się z prośbą o pomoc do zaprzyjaźnionego księdza, Tomasa Ortegi. Szybko wychodzi na jaw, że Casey została opanowana przez Pazuzu i będzie potrzebowała pomocy kościoła. I tu zjawia się drugi z bohaterów, ojciec Marcus Kane. Nasi dwaj egzorcyści są jak ogień i woda. Ortega to młody duchowny, jeszcze nie do końca rozumiejący swoją kapłańską misję. Bardziej doświadczony Kane to zdawałoby się tracący wiarę w Boga cynik, ale to on z łatwością zjednuje sobie ludzi. Zresztą, czy można nie lubić tej postaci?
Six blind men go into a room. There's an elephant in the room, and they all grab apart the trunk, the ear, the tail, all of them trying to describe that one little piece of something greater.
I'm familiar with the story.
Then you should know that you're wasting your time, because I didn't touch a trunk or a tail or an ear. I saw the whole damn elephant. 12 years old, staring down one of your bastard brothers, and the world cracked in half. And I saw God on the other side.
I'm not dying for the bloody church. I am dying for him.
Aktorsko serial należy do Geeny Davis i Bena Danielsa. To oni wywołują największe emocje. Historia w pierwszym sezonie buduje fundament na klasyce. Mamy setki filmów poświęconych opętaniom, ale Slater zdecydował się umieścić akcję serialu w świecie egzorcysty Friedkina, co mogło okazać się błędem. Ryzyko jednak opłaciło się. Serial jest dobrą kontynuacją, chociaż w zupełnie innym klimacie. Metody sił piekielnych są podobne, ale bardziej demoniczne i nastawione na 40-minutową rozrywkę. Czy w takim razie należy przed serialem zapoznać się z filmami z serii? Nie ma takiej konieczności, ale dzięki znajomości egzorcysty nie będą nam umykały różne nawiązania, jak chociażby scena z nożycami. Drugi sezon jest tajemniczy i niepokojący. To już bardziej horror niż dramat. Dochodzą wątki przeszłości Kane'a i daru Ortegi. A także nieco więcej dowiadujemy się o organizacji próbującej przejąć władzę nad kościołem. Chociaż serial został anulowany po dwóch sezonach, nie ma się poczucia urwanej historii. Otwarte zakończenie pobudza wyobraźnię. Pozostaje mi polecić Egzorcystę wszystkim fanom horrorów. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.
Sorry, Mommy. Show's over. Time to give the people what they want.
Casey. Casey, no!